Tu zmiana do katalogu była, wygrała, yy, przepraszam, tu mam mały błąd. Tak, zajmowała drugie miejsce w płotach Massiniego, tego nie ma tej informacji w katalogu, była trzecia w nagrodzie Rosario, również w płotach. A więc bardzo obiecujący prospekt konia płotowego i przeszkodowego. Lot number forty-two, Jasna by Roulette out of Jama. Second in Tiumena in płoty, third in uh, Rosario over hurdles and fences. Uh, Jasna. Lot numer czterdzieści dwa. I poproszę o ofertę na poziomie dziesięć tysięcy złotych. dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Czy dostanę dziesięć tysięcy? ten thousand, ten thousand, do I get ten thousand? Lot numer czterdzieści dwa, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. dziesięć, dziesięć, dziesięć. Czy dostanę ofertę na poziomie dziesięć tysięcy? osiem tysięcy, może osiem, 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 eight thousand, eight thousand, do I get eight thousand, eight thousand? osiem tysięcy, osiem tysięcy, czy dostanę osiem tysięcy, osiem, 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 siedem, siedem, siedem thousand, siedem tysięcy, siedem tysięcy, siedem. Proszę Państwa, koń, który progresuje, jak widać. Trzecie miejsce na gdzie Rosario, drugie w Tiumena. Widzimy progresję, naprawdę może być w przyszłości bardzo dobrym koniem płotowym i przeszkodowym. Jasna, lot numer czterdzieści dwa. Lot number forty-two, Jasna by Roulette out of Jama. There is a huge improvement uh, which we see. There is a marvelous prospect for steeple and uh, hurdles horse in the future. Lot numer czterdzieści dwa, osiem tysięcy, osiem, osiem, osiem. Czy dostanę ofertę na poziomie osiem tysięcy, osiem, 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 osiem tysięcy, osiem, osiem, dwanaście. Lot numer czterdzieści dwa to Jasna, córka Ogiera Roulette i klaczy Jama. dwanaście tysięcy, dwanaście, dwanaście, dwanaście. No niestety, dziesięć to za mało, za dziesięć nie mogę sprzedać. dwanaście. Ostatnie chwile do namysłu. dwanaście, dwanaście. No niestety. Dziękuję bardzo i poprosimy kolejnego konia do ringu.